Witam wszystkich serdecznie. 19 wrzesień. Dzisiaj mamy godzina 19:10. Jestem w szklarni z okien. Wieczór. Kurki wchodzą już sobie do kurnika. I proszę zobaczyć, co się stało w szklarni z okien. O, jest trochę już ciemnawo, ale myślę, że telefon jakoś tam nadrobi. Jest tak zimno, że postanowiłem wykarczować mimo takiej ilości jeszcze pomidorów. Część gron mi pospadała w trakcie tego. Proszę zobaczyć, jaka jest temperatura o tej godzinie. 7-8 stopni. Nie wiem, ile jest całkowicie w nocy. No, papryki już kończą, czerwienieją. Widać, że wszystko powoli ma się ku końcowi. No, zobaczymy, jak ten poplon sobie jeszcze poradzi. Dzisiaj tylko taki mały przegląd. Przyszłem zamknąć kurki. No, dynie widzę sobie radzą. Rzodkiewka też. No, jest taka temperatura jak w marcu. 7-8 stopni. Nawet proszę zobaczyć, pomidory pękają z zimna. Nie wiem, jak te dynie sobie poradzą. Wszystko, co tutaj jest, cierpnie z zimna. I ja także nie lubię takiej pogody. Gdyby te ciepło się jeszcze utrzymywało, to kto wie, ile jeszcze tych pomidorów by na tych krzakach było. Na razie jest ile jest. Tu jest bardzo ten ciekawy krzak. Już z niego zebrałem nasiona, dlatego że odporny jest na tą chorobę. Ten jeden właśnie. Ten jeden ożarowski złoty dziwny, tak go nazwałem. Odporny jest na tą plamistość brunatną. Tak to tutaj wygląda. No. Wszystko się zmierza powoli do końca tego sezonu całkowicie. Ale jeszcze filmy będę kręcił. Jeszcze jest parę rzeczy do pokazania. Także zostańcie ze mną. Będziemy jeszcze działać. Dziękuję. No i dobranoc.